Trzeba rozpocząć trzydziesty ósmy dzień naszej podróży po Stanach. Zobaczymy, co się dzieje na molo, na którym wczoraj można było spokojnie obserwować manata przez czas dłuższy. Tam widzę jakiegoś młodego pelikana już gdzieś, ale manat może dzisiaj nie przypłynie. Jesteśmy w połowie drogi między Miami, powiedzmy, a Key West, czyli ten archipelag, który się składa z tych tysiąca siedmiuset wysp. Na samej, na samym końcu jest właśnie Key West. Mamy tutaj w połowie mniej więcej. O, tu wczoraj był manat. Ale wczoraj padało i smakowała mu woda deszczowa, a dzisiaj nie pada. Młody pelikan się kołysze. Tam już samochody po tym moście w stronę Key West pędzą. Pogoda jest urocza. Kolejny pelikan gdzieś sobie leci. No i tak oto przywitaliśmy ten dzień, ruszamy do Miami i zobaczymy, co tam się będzie działo. Chociaż cały czas pod wrażeniem jesteśmy Key West. Naprawdę jedno z piękniejszych miasteczek takich, w których można śmiało sobie spacerować, wędrować i, mówiąc po starosłowiańsku, chillować. trzydziesty ósmy dzień, rano, pozdrowienia!